W części festiwalowej zatytułowanej Z młodej piersi się wyrwało swoje umiejętności wokalne zaprezentowali uczniowie z zamojskich gimnazjów i z całego regionu. Uczestnicy przygotowali po dwie piosenki o tematyce wojskowej. W części fryzjerskiej wystąpiły uczennice Zakładu Doskonalenia Zawodowego z całego województwa. Najlepsze fryzjerki i utalentowani wokaliści zostali nagrodzeni atrakcyjnymi upominkami i dyplomami.
Ku naszemu zaskoczeniu, ale z drugiej strony i radości, zgłosiło się ponad stu uczestników do konkursu. Tak, przy czym tych stu no to są zespoły, dwudziestoosobowy zespół mamy, dziesięcio-jedenastoosobowy, także no, do występu mamy około dwudziestu kilku osób. No, jedna szkoła wiem, że nie dojechała, ale to prawda, jakieś, jakieś względy techniczne, coś się tam pewnie wydarzyło. Jest dużo uczestników, przewidzieli, przewidywaliśmy, że do piętnastej zakończymy, ale podejrzewam, że może się impreza przedłużyć, ale dzisiaj na pewno wszystkich poznamy laureatów naszego konkursu.
Całość imprezy uświetnił występ nieetatowej orkiestry wojskowej. Wyjątkowe zainteresowanie wzbudził pokaz sztuk walki. W konkursie piosenki wojskowej wygrał duet Zuzanna Tadeusz i Mateusz Antonow z Zespołu Szkół numer pięć w Zamościu oraz Kinga Skiba z Publicznego Gimnazjum w Średnim Dużym. W konkursie fryzjerskim pierwsze miejsce zajęła Paulina Rwaczew, której modelką była Paulina Anduła z Technikum Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Białej Podlaskiej. Gratulujemy wygranym.